Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, która mnie tak naprawdę gryzie i w ogóle gdzieś tam w środku. Muszę się podzielić z wami o tym, co mówi gmina Rzepin, pracownicy gminy Rzepin. Ci ludzie mówią, i to wiele osób mi to mówiło, że po prostu ja mam rację, oni by mi pomogli, ale oni nie mogą, ponieważ boją się o swoje stołki. Burmistrz by ich pozwalniał, mieliby nieprzyjemności, jakby chcieli mi pomóc. I teraz pytam się was, urzędnicy, radni, w szczególności pana Dariusza Wąsowicza, który, jak go nazwałem po sesji kiedyś, szofer burmistrza, który nie pozwolił dojść mi do głosu, gdy chciałem coś powiedzieć, po prostu na jednej sesji krzyczał, że ale proszę mi nie przeszkadzać. I teraz pytam się radnych, co z was za radni? Pytam się gminy, co z was za urzędnicy, którzy powinni dbać o mieszkańców Rzepina, którzy powinni mi pomóc, a nie było nikogo. Nikt ze mną nie porozmawiał. Chociaż rozpowiadacie dookoła, że mam rację, że tak nie powinno być, że pani Ewa Zezulak jest pazerna. Nie zrobiliście nic. Moje dzieci nadal, wychodząc z domu, są narażone na niebezpieczeństwo. Sąsiad Tadeusz, dzięki waszemu przyzwoleniu i przyzwoleniu komendanta policji, wyzywał mnie, wyzywał moje dzieci, potrafił powiedzieć do partnerki, żeby bękarty prowadzała na smyczy, jak nie umie wyjść z domu. Tak powiedział, a przyzwoliliście wy na to. Mnie od głupków, od różnych po całej mnie w dupę macie tam gdzieś film na moim profilu, gdzie każe mi wypierdalać z podwórka. I dlatego, tak jak powiedziałem, panie burmistrzu, nie odpuszczę tego, bo nie będziecie zabierać moim dzieciom dzieciństwa. Nie będziecie niszczyć mojej rodziny. Tyle spraw, co ja miałem. Teraz ostatnia jedynie, na której sędzia Przekazał sprawę do ponownego rozpatrzenia. Sędzia zdziwił się, dlaczego świadkowie, pani Anna, pani tutaj druga sąsiadka, w ogóle były świadkami. Dlaczego funkcjonariusz, były już funkcjonariusz policji, pan Kasik, nie został przesłuchany? Przecież on był na interwencji. Dlaczego pani policjantka, która była z nim, nie została powołana na świadków? Przecież oni byli na interwencji. I teraz mam nadzieję, panie Kasiku, mówię do pana, jako policjanta byłego, jednego naprawdę z tych dobrych policjantów, który tutaj na podwórku w dzień interwencji powiedział na temat komendanta policji, że jest niekompetentny, który był uczciwy i w trakcie interwencji nawet uspokajał panią Ewę Zezulak, która twierdziła, że ma tutaj umowę dzierżawy, czy to jest jej własność i może pokazać. Ten teren nigdy nie należał do Ewy Zezulak, nigdy nie był dzierżawiony przez nią, ponieważ jest to wspólne podwórko, a umowę, którą dostarczyła Ewa Zezulak na komisariat policji, którą przyjęła pani Waluk Iwona, była fałszywa, ponieważ na umowie dzierżawy teren należał do Skarbu Państwa, co jest absurdem w całej sprawie, ponieważ podwórko jest częścią niepodzielną i nie należy tylko do korzystania właścicieli czy tam współwłaścicieli. Mogą tak samo korzystać najemcy, tak jak my jesteśmy, bo mamy mieszkanie komunalne. Uchwałę, którą podjęła gmina, którą poparliście na wygospodarowanie 101 metrów, tyle samo co na tej fałszywej umowie dzierżawy, która była podrobiona. Było to zrobione po to, aby pokryło tą fałszywą umowę dzierżawy. To było, żeby to poszło do prokuratury. Pan, panie Sławomirze Dudzisie, oskarżył mnie, że nazwałem pana, zarzuciłem panu skłonności pedofilskie, czego nie uczyniłem. Zapytałem się pana tylko z jednych z filmów, W jednym z filmów, gdzie oblizywał się pan, czy to miały być jakieś przesłanki pedofilskie? To było pytanie. Poszedł pan do sądu razem z komendantem, który na przesłuchaniu 29 lipca, gdzie byłem przesłuchiwany przez Iwonę Waluk, oczywiście tą samą panią, która złożyła wniosek do sądu, próbował mi wmówić, że była umowa dzierżawy na ten teren. Tam pan kłamał i próbował mnie skłonić ewidentnie do tego, żebym uwierzył w to i poczuł się winnym i żeby po prostu wszystko było po myśli burmistrza i pana. Tam popełnił pan przestępstwo, mówiąc na temat tej dzierżawy, co mam zresztą nagrane. Nagranie potwierdziła prokuratura, że to jest nagranie z 29, że to jest pana głos na tym nagraniu, że to pan weszedł, jest opisane, mam wszystko w postanowieniu, gdzie 15 października 2022 roku prokuratura odmawia wszczęcia postępowania w sprawie Dariusza Trojana, pana, panie komendancie, Sławomira Dudzisa i tam innych ludzi. Ponieważ twierdzi prokuratura, że pani miała, jak tam jest napisane, dokument upoważniający ją do korzystania z tego terenu. Tak ładnie napisali, ponieważ mieli przykrywkę w postaci tej uchwały, gdzie został wygospodarowany teren. Po to to było zrobione. Panie Dudzis, sprawę, którą założył mi pan z komendantem i z panią Waluk prowadził sędzia Krzysztof Rataj, który przed laty warunkowo umorzył postępowanie, które było prowadzone przeciwko panu, gdzie przekroczył pan uprawnienia i przyznał pan się do winy. Współpracował pan, jak to sędzia w uzasadnieniu napisał, co mam tak samo udokumentowane, mam nagranie sędziego w chwili odczytywania wyroku. Później ktoś tam się odwołał od tego, bo tam po 5 tysięcy dostaliście na kogoś tam mieliście wpłacić, dostaliście po 20 tysięcy, a pan, panie burmistrzu, wtedy powiedział w wywiadzie, nie wiem, chyba do Gazety Lubuskiej, że czuje się pan niewinny, że pan jest niewinny i nie wie pan, czy będzie pan się odwoływał. Ale Przecież w Słubicach pan się przyznał. Ten sam sędzia skazał mnie za pomówienie pana, skazał mnie za pomówienie i komendanta, którego nazwałem kłamcą, a jest kłamcą, bo kłamał w sprawie tego terenu. Za to zostałem skazany na godzinę odróbki. Skazał mnie za to, że pomówiłem panią Waluk. A dlaczego tak się stało, że w trójkę poszliście? Bo pan komendant miał dług. Znaczy się, pan miał u pana komendanta dług do spłacenia, zgadza się? Bo jak pan spowodowałeś kolizję po pijanemu, to uratował panu dupę. Pan komendant. Zgadza się? Bo nikt sobie nie wymyśla bajki, że jechał pan po pijanemu, nikt nie pisze i to jeszcze sąsiedzi napisali, dzieci sąsiadów, że pan był pijany, że pan jechał zygzakiem. Szczegółowo jest wszystko opisane w liście, który trafia do Gazety Lubuskiej. Pan stwierdza, panie burmistrzu, że to jest jakaś intryga. Gdy ja do pana piszę z pytaniem, jak się zakończyła, nie odzyskuję odpowiedzi. Zamietliście to pod dywan. I teraz wróćmy do gminy Rzepin. Jak mogliście pozwolić temu człowiekowi na obrażanie moich dzieci? Bo to wy pozwoliliście. To wy jesteście tu winni. To nie jest tak, że rozpowiadacie, że wy macie uwiązane ręce. To po co wy tam jesteście? Po co są radni? Jak burmistrz robi sobie co chce. Jesteście, nie wiem co, pachałkami burmistrza czy co? Wy wszyscy powinniście przy wyborach zostać, że tak brzydko, brzydko powiem, wyjebani stamtąd, bo nie potraficie wspólnie działać. Po to jesteście, żeby rozstrzygać różne sprawy, a nie żeby burmistrz powiedział, że tak ma być i wy tak robicie. Jak to możliwe, że nikt mi nie pomógł? Jak to możliwe, że człowiek niewinny został skazany, a wy przyglądaliście się? Prosiłem wielokrotnie w pismach, które mam, o pomoc, o odpowiedź, żebym miał do sądu. Nie odpowiadaliście. Prosiłem was wielokrotnie o potwierdzenie, że nie ma umowy dzierżawy.
Prosiłem o zawiadomienie prokuratury, że pani Ewa Zezulak popełniła przestępstwo. Nie uczyniliście tego, że posługuje się fałszywym dokumentem. Zrobiliście wręcz na odwrót. Wysłaliście ten fałszywy dokument do pana Boberskiego, który potwierdził autentyczność dokumenta, nie mając żadnych uprawnień i podstaw prawnych, żeby takie pismo potwierdzić, żeby w ogóle, nie wiem, dokument, który mówi o dzierżawie terenu na tutaj posesji Kusiaka 19, który należy do Skarbu Państwa. Takimi terenami nie zarządza gmina Rzepin, tylko starosta Słubic, ewentualnie wojewoda. To jak mógł pan Boberski potwierdzić tę umowę dzierżawy? Jeszcze jedna rzecz. Pan Boberski oświadczył do ubezpieczalni, w której była ubezpieczona Ewa Zezulak, że my jesteśmy właścicielami mieszkania, znaczy Paulina. I przyszedł nam rachunek 2800 do zapłaty. Dzięki oświadczeniu pana Boberskiego. I to wszystko trafi niebawem na biurko do prokuratury. To, że zabraliście, panie Boberski, nam piwnicę, to, że kazaliście nam odłączać kabel od pomieszczenia gospodarczego, to wszystko trafi. Te nękanie mnie, partnerki, to, że chcecie, żebyśmy rozebrali jedną szopek nagle, to wszystko trafi do prokuratury. Te lewe uchwały, te mapy podrobione, przerobione, gdzie są niby teraz na Kusiaka 19 dwie działki, 396 na 29, 396 na 30. Pismo poszło do gminy, do pani Pych. Pani Pych do tej pory nie odpowiedziała. Nie jest w stanie wskazać, gdzie są te działki. To, że pan burmistrz sprzedał mieszkanie komunalne pani mieszkającej za granicą od wielu lat. Za to też pan bekniesz. To też trafi do prokuratury. Trafi to, że Na filmie, który był dowodem, gdzie mówię, zadaję pytanie, przepraszam, czy to miały być jakieś przesłanki pedofilskie, to był dowód w sprawie, że zarzuciłem panu skłonności pedofilskie. Tak działa sędzia Krzysztof Rataj, który, jak mówiłem wcześniej, postanowił zawiesić, warunkowo zawiesić karę pana Sławomira Dudzisa, tak aby był burmistrzem, bo układziki pana burmistrza, człowieka PiSu, który ma 3 stanowiska w Zielonej Górze w partii PiS. I te znajomości pozwalały mu do pewnego czasu, bo ten czas już mija, robić różne wałki. Panie Sławomirze, czekam, teraz niech pan idzie do sądu. Sąd będzie na pewno sprawiedliwy. Proszę bardzo, czekam na to i Rzepiniacy, zastanówcie się niedługo, bo to niedługo, czas leci prędko. Nie powierzajcie takim ludziom, którzy są w gminie, nie wybierajcie, nie głosujcie na nich. To są ludzie, którzy patrzą tylko na swoje stanowiska, na nic więcej. A tacy ludzie zwykli, jak ja, dla nich się nie liczą, bo burmistrz powie tak i oni mają zniszczyć tego człowieka. Mają robić wszystko to, co każe burmistrz. I ci ludzie nie powinni nigdy więcej być w gminie na jakimkolwiek stanowisku, bo może to trafić kiedyś na wasze dzieci w przyszłości, naprawdę na was. A naprawdę to, co się stało, to, co przeżyłem, to nie jeden by się poddał. Słowa, które padły, gdy przyjechali policjanci, którzy byli w interwencji, gdzie wezwaliśmy policję i powiedziałem, że zamknę się tu i podpalę w tej szopce i wtedy się rozwiąże sprawa. Padły dlatego, że Tadeusz, gdy wyzwał moje dzieci od bękartów i kazał prowadzać na smyczy, jak nie umiemy. Partnerkę wyzwał od analfabetki, jak napisała o zakaz wjazdu do 22.
To normalnie pękło coś we mnie, bo wiedziałem, że nic nie mogę zrobić, bo oni tylko na to czekają. Bo wtedy ja bym był winny, jakbym cokolwiek zrobił. I ten uśmiech na twarzy Tadeusza i Ewy Zezulak naprawdę był potworny. I dlatego proszę wszystkich, którzy mają wpływ jakikolwiek, zróbcie coś z tym. Naprawdę. Nie tylko dla mnie. Bo ja walczę choćby nie wiadomo co, bo walczę dla moich dzieci, bo je kocham. Dobra, kończę, bo już się po prostu to wszystko siedzi we mnie gdzieś tam głęboko i naprawdę mówię do wszystkich, ja tym ludziom nie odpuszczę, choćby nie wiadomo co, choćby nie wiem, co miałoby się stać, za to, co zrobili, że zabraliście moim dzieciom dzieciństwo, za to, że one też cierpiały na tym, chociaż są małe, ale to się na dzieciach odbija. Nie pozwolę więcej wam na takie rzeczy. Nie pozwolę nikomu. Zapamiętajcie to sobie, że tak robią tylko ludzie podli, fałszywi, którzy naprawdę nigdy nie powinni być na tych stanowiskach, bo wy nie pomagacie ludziom, wy pomagacie sobie nawzajem. I słuchacie jak Boga jednego człowieka, który już niebawem znajdzie się tam, gdzie jego miejsce. Nie ja, to kto inny się do tego przyczyni. I życzę udanego wieczoru i pozdrawiam. Trzymajcie się.